Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z gry Apex Legends na moim kanale. Dzisiaj ludzie jesteśmy posłuszni randomowi, leci z nami w teamie Lifeline oraz wraith. Jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień, no i moi drodzy, zobaczymy, jak nam dzisiaj tutaj pójdzie. Eee, formę w Apexie mogę nie mieć, długo w to nie grałem, e, miałem dłuższą przerwę z Apexem, nic nowego się tutaj nie dzieje, więc gram w to całkowicie sporadycznie. E, ale może coś tutaj fajnego jeszcze sobie poklikamy. Dobra, jest pompa na start, e, więc pompką sobie już pograć można. To mnie nie interesuje, to biorę, to biorę. Magazynek wezmę sobie, alternatorek wezmę do dobijania w razie W. E, no i peacekeeperek, e, no i również też mamy, moi drodzy, tutaj ten alternator. No i co? No i szukamy jakiegoś shielda. Znajdziemy shielda, znajdziemy jakieś e, kaski, można naparzać gości, nie? Po głowach. E, amunicję sobie wezmę, bo i tak mamy plecak niebieski, więc e, do niebieskiego plecaka takie rzeczy można zbierać. Tutaj coś jest? O, shield niebieski. A gość zawinął, to sobie wezmę ten e, zwykły. Jeszcze czapka jakaś, jeszcze jakaś czapa i można gości klepać tutaj po mózgach. E, więc schodzimy na dół. Pyk, dobra. Tutaj mamy wingmana, mamy też celownik holo. Tutaj mamy, moi drodzy, kamizelkę, mamy powiększony niebieski, więc bierzemy. E, do ciężkiej. Tutaj to bierzemy, to bierzemy i tam to mnie nie interesuje. Dobra, wchodzimy teraz w kierunku areny. Na arenie mogą być przeciwnicy, więc e, możemy się jakieś trójeczki tam spodziewać. Jest shield dwójka zaznaczona, plecak trójka. To gość musiał plecak czwórkę podnieść, to w ogóle już jest totalny pogchamp. E, coś takiego sobie zawinąć. Dobra, podchodzimy na arenę i tutaj co jest? Pootwierane wszystko. Przeciwników nie widać. Więc cofkę robimy stąd. Bo sami też się nie możemy tak wystawić, bo zginiemy. Ja nie czuję się na tyle mocny aktualnie w tej grze, żebym mógł sobie sam tak e, na luzie biegać tutaj po mapie, nie? Więc e, na spokojnie musimy grać. O masz, tam coś goś oznaczył. No dobra, no idziemy, idziemy za tobą. Zobaczymy, co on tam poprowadzi ciekawego. E, te shieldy chyba już nie są zaznaczone, już ten drugi ziomek sobie podniósł. No to bym chciał podnieść, jakiegoś jeszcze do tego, tego bym podniósł, e, Spitfire'a, nie? I wtedy byśmy mogli pograć, e, a tak to lipa. Dobra, mikrofony działają, więc w razie W będę ich słyszał. Podchodzimy tutaj, no i bierzemy ten magazynek, ten mogę wyrzucić już jedynkę. Dobra, Spitfire. Jest Spitfire, dobra. Jest Spitfire, więc mamy moje ulubione combo. Jest Spitfire'ek, jest ten. Gościu, nie zawiń mi tego, dobra? Bo się zapędzał tutaj. Dwa Spitfire'y w jednym miejscu? Wow. Więc mamy, ludzie, secik naprawdę soczysty. E, Spitfire na fioletowym magazynku, do tego przebijacza to ja nie chcę. E, do tego mamy Peacekeepera, do tego również mamy powiększony magazynek, ten brakuje nam jeszcze jakiegoś czego. Co nam tutaj brakuje? Jakieś lufy. E, stabilizator lufy. O, plecak trójka. Jezu, jaki ci goście mają lód, to jest w ogóle masakra, nie? Nie wiem, czy to jest plecak trójka.
Czy to jest, bo mają złoty, czy to jest plecak trójka, bo już mają te trójki goście, nie wiadomo.
Longbow D M R here.
Amunicję jeszcze sobie jakoś podniosę, jak już tu jestem. Eee, pyk, to zawijam.
Kill leader.
Jezu, ja w ogóle nie mam kasku.
Shield here.
Dobra, tu jest ten śmigacz.
Optics here.
Idziemy prosto do tego shielda trójki, dwójki. Więc podnosimy tą niebieską tarczę i powoli możemy chyba pryskać tutaj na gości, nie? Żeby się trochę postrzelać, więc to mogę wyrzucić, to mogę wyrzucić, bo tam to było do snajperki. E, to zostaje, to zostaje, to zostaje, tego nie chcę.
Forget that.
Dobra, moi drodzy, idziemy coś naparzać, nie idziemy kogoś postrzelić, bo na razie rezydent śpiący, kolba snajperska, a snajperskiej to ja nie chcę, dobra, snajperskiej to ja nie chcę. Myślałem, że tam jest ta zwykła taka do giwery, nie? Jakby to była to zwykła do giwery, to byśmy mogli sobie wziąć. Yy... O, osłonka jest zwykła, standardowa kolba, ale do broni. E, biała, ale zawsze to coś. Dobra, idziemy ludzie, idziemy w kierunku tam gdzieś, nie?
Let's go over here.
Okay.
Idziemy tam, może kogoś ciekawego spotkamy do wyklikania, więc yy, zbliżamy się do jakichś fightów. Tutaj nasz fejzuje. Ziomeczek, to mogę pootwierać, pach. Jest amunicja kolejna, bierzemy. Amunicja kolejna, mój ulubiony celownik. Tutaj coś mamy, to jest to i kolba niebieska. Dobra, wszystko jest. Leczenia trochę mi brakuje tego większego. E, jakaś apteka by się przydała chętnie, tutaj bym przyjął, ale dobra, gość leci do góry, to ja też lecę za nim. I gdzie on tam skakuje? W środek sam. Tam są przeciwnicy. Tam są przeciwnicy, no tam już jednego gościa przed chwilą widziałem. Eee, I mogą nas raszować, nie? Jak zobaczą, że tutaj lecimy. No tam są goście. Więc na nich trzeba będzie uważać. To spokojnie teraz, panowie. Tam nie wiem, czy byśmy chcieli dojeżdżać tam do środka, nie? Bo to w środku dojazd na tamie jest zawsze ryzykowny.
Longbow D M R here.
A tak to można na spokojnie zagrać. Jest kask, dobra, dobrze, że tu dwójeczkę udało się podnieść, bo żadnego nie miałem. No oni wszystko mają, wszystko mają. Ale nie mają złotych, tych złotych ee, plecaków. A myślałem, że coś podnieśli.
Care package being delivered.
To biorę. Care package. A, to zrzut jest na nas. Patrzcie tutaj jak blisko. I co w nim jest? Coś fioletowego, no to mam tą osłonkę, to mam. Dla mnie nic, dla mnie tutaj nic nie ma. Kolejny zrzut tutaj leci. Patrzcie, dwa zrzuty na nas lecą, nie? Więc teraz przeciwnicy powinni tutaj kampić, kampić to srogo. Ale zobaczymy, chyba że to był care package. Czekajcie, niebieski? Niebieski to jest chyba lifeliny. A ten drugi to jest nasz. Znaczy nasz, ten mapowy, nie?
Extended light mag here.
Dobra, leci, leci, leci tutaj kolejny zrzucik. Goście będą już sypać z, z bunkru, jeżeli przyczaili to. Na ten bunkier musimy zerkać i cały czas tam, wiecie, mieć to na baczności, na uwadze. Teoretycznie jest czysto.
Tu zrzucik już leci, już ląduje, dobra. Odpalamy speed boosta. Tak, tak, tamten był lifeline. Dobra, złoty hełm. Złota podstawka i Feniks. Pięknie. No taki zestawik to można mieć. Pal wozu ten teleport. Idziemy do jeża, bo tam jakiś teamek jest podobno. Ta, ono już wali ich na łeb. Agresywna wariatka, nie? Odpalił się Bloodhound na ulcie. Ale nie wiem, czy mu to coś dało. Bity mocno, wraithka. Dwóch znokowanych mamy. Dobra, dwa noki poleciały, został ostatni przeciwnik. Ja biorę apteczki z nich, ja biorę z nich apteczki, bo... Bo tego mam mało. Kaski mam jakieś, umiejętności, szybko mi się... Ostatni tam jest, medyczka. Ale mi granat zarzuciła. Ładny ten nejdzik był. Ale się szybko tutaj podmienimy. Teamek wyjaśnił. E, to mogę tutaj dać tu. To zostawiam, to zostawiam. sześć ammo wyrzucam. Odłamkowe gwiazdki biorę. E, do tego ładujemy siebie jedną apteczkę. Czy tam strzykaweczkę. Pyk, może to był jakiś shield trójka? Nie było niczego. E, dobra, nie jest źle, nie jest źle. Mamy dwa fragi teraz. Jeden frag w ogóle tak przypadkowo wpadł, bo e, powiem wam, że celowałem do tej drugiej postaci? To tam był bodajże do Bloodhounda? Ten Bloodhound przypadkowo wpadł, bo podjeżdżają nas. Octane obity. Panowie, spokojnie, bo cisną. Wchodzą granaty, uciekamy. Z granatami to nie ma żartów w tej grze. Jak nas odcięli tymi najdami, ty! Jakieś esportowe świry. Naprawdę goście dobrze grają. Ci, co nas będą podjeżdżać. Czego ammo w ogóle nie mam zamiennego do tego shotguna? O! Dobra, zero ma. Trzeba go zmiażdżyć, zanim reszta nas tutaj dojedzie. Jeden leży. Dobra, jeden leży. Palą naszego ziomeczka, ale ja ginę. Ja ginę, moi drodzy. Feniks został ostatni gość. Feniksa muszę użyć. Dobra, padł. Ale to było ryzykowne teraz, nie? Bo jak wyskakiwałem tam na górę, to prawie zginąłem, więc... E, przeżyliśmy tutaj na oparach. Feniksa sobie wezmę. E, amunicja, amunicja do pompy. Ja tam wyrzuciłem to ammo do pompy, ale myślałem, że coś mam jeszcze w zapasie, nie? A tu jednak całe ammo nam poleciało. Dobra, tutaj to mnie nie interesuje. Miałeś gościu shielda fioletowego? Nie miałeś. Feniksa miałeś klasyczną jedynkę? Nie, dwójkę sobie zostawię w sumie. Bo nie jest też taka zła, trzysta jeden. Potrzebuję ulepszenia. Nie wiem, co tam gość potrzebuje, bo nie zauważyłem. Ładujemy givery. Naprawdę goście nas ładnie podjechali. Te granaty mieli wszystkie celne. Wszystkie im fajnie wchodziło, no ale...
No ale, ale aimowo tego później nie wykorzystali. Powykładali się, bez sensu padł ten miraż, nie? Tak wchodził do nas agresywnie, od tyłu dostał z pompy strzała, później lekka dobitka, no i się gierka gościowi e, nie ułożyła. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, moi drodzy, tutaj coś jest. O, stabilizator fioletowy, elegancko. E, stabilizator fioletowy od złotego różni, różni się tylko i wyłącznie tym, że e, złotego nie widać, jak strzelamy, a fioletowy widać. No ale to jest mała różnica, e, różnica, więc, e, więc luzik. Jezu, coś mi się język plącze, dziś mnie strasznie żołądek boli dzisiaj, ludzie, nie wiem dlaczego. Coś musiałem zjeść jakiegoś chamskiego albo coś i się przytrułem. Znaczy, jedzenie miałem mega dobre, tylko... Tylko kolację robiłem sobie jajecznicę i ona była taka niepewna, te jajka były takie niepewne i chyba mnie to lekko zmasakrowało. Dobra, tutaj czysto, tutaj też czysto. Idziemy dalej, idziemy dalej.
Got a feeling someone's been here.
Tutaj ktoś może być. Dobrze ta wrejwka mówi. Przydałby nam się Bloodhound, nie? Bloodhound jest mega fajny, jeżeli chodzi o info. A ci goście, co nas podjeżdżali, nie wiem, czy to nie byli ci z bunkru. Tam była taka ekipa z Bloodhoundem, nie? Są goście.
Way out there, like little
Pobiegli, pobiegli tam przeciwnicy. I teraz zobaczymy, co teammateci zrobią. Czy oni chcą dojeżdżać, czy zostajemy z tyłu. Panowie, co robimy? Are you ready for fighting? Zostało jeszcze pięć oddziałów oprócz nas, więc e, trochę teamków jest. No czekamy, czekamy. Kolejna strefa leci. Ta lifeline się czai. Nie mają te fioletowe shieldy, ja bym też chciał, ale... No nie udało się znaleźć. Nie udało się znaleźć takiego shielda. Więc gramy tym, co mamy. Ogólnie fioletowy secik mamy, nie? Złoty kask. Tylko tego shielda brakuje. Na tej górce kampić? Nie wiem, czy chcemy. Jeden aidzik, dwa te... Yy, dwa... Dwie gwiazdki. Tam nam goście prysnęli. Co może to tamci byli ci z bunkru? Trudno wyczuć. Ktoś do nas powinien tutaj na pewno przybyć, bo to jest taka miejscówka, gdzie... Gdzie lubią przeciwnicy się zbierać na tej góreczce.
Let's go this way.
Więc wydaje mi się, że jakiś teamek powinniśmy sobie wyklikać. Dobra, tu care package leci.
We could check out here.
Więc panie... Panie Wraith, proszę poczekać chwilę. Jakieś strzały lecą, nie wiem, czy do nas strzeliła, czy ktoś. Przymierzył. Dobra, apteczka żeby była. To nie chcę, to nie chcę. U, złoty celownik, to sobie wezmę. Bardzo chętnie do tego Peacekeepera.
Hostile spotted.
Tam jest y, resp, tam jest resp, więc, więc ta dwójka co biegła to do tego respa. Więc możemy tam podjechać. Jeden gość będzie bez ekwipunku, e, więc mamy dwóch, można powiedzieć, na trzech, nie? Więc e, lightowo możemy sobie jeden teamek znokautować luźno. Dwóch na trzech, no to to jest duża przewaga. Leci portal, jest już portal, jest już portal, on już się strzela. Więc wchodzimy. I pełna moc tego Octane'a, dobra, leży. Już mają jednego mniej, wyeliminowany.
Jest kolejna dwójka. Złoty wingman. O! Leci palący. Leży drugi. To asysta jest, dobra, więc to była dwójka. Nie wiem, co oni tutaj odwalili. Chyba że grali tylko w dwójkę, bo im ziomeczek się wysypał. Złoty wingman, kolego, jak chcesz złotego wingmana, no to zapraszam e, do tańca i dobra, pyk. Pyk. A ten gość nic nie miał. Więc tym respem właśnie e, Octane, że go zrobił, zabił swojego ziomeczka. No ale tak to bywa. Tak to bywa, tam jest kolejny zrzut. Ogólnie gramy na zrzuty teraz, widzę, że wszystkie dropy w sumie ogarnęliśmy, które mamy, do których mamy dostęp, które możemy ogarnąć. Co to jest? Co to jest? Celownik? Celownik to już mam. Peacekeeper. E, tego sobie Mastiffa podniósł, naboje to mam. Dobra, wszystko mam. Oni lecą dalej tutaj na dół, więc idziemy za nimi. Pędzimy tutaj na pełnym e, podjeździe, nie? Więc pyk, pyk, pyk. Ram, pam, pam. Tam na góreczkę i będzie kolejna jazda. Szkoda, że... A dobra, myślałem, że ktoś oznaczył i ten domek jakoś jest podświetlony, tam strefa już jest. Tam już jest strefa, która ten domek w pewnym momencie do połowy ścina. Jest gość, jest gość tam na tyrolce. Jest tyrolka odpalona do lewej strony. Dobra panowie, razem, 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 razem. Teraz będzie jazda. Teraz będzie jazda, mam nadzieję, że mnie też nie rozłączy w tej gierce. Bo naprawdę się fajny meczek zapowiedzia, zapowiada. Dobra, ogień. Dwa strzały ze snajperki nietrafione, troszkę słaba opcja. Ale pyk, dobra. Tam są dwa teamki strzelające się. Oj, spokojnie, spokojnie. Leci ultimate od Bangalorki, więc cofnijmy się, panowie. Nie tak agresywnie. Ładujemy siebie strzykawkę. Uspokoić grę trzeba trochę. Jeszcze jedno tej ulti leży. Dobra, powybuchało co miało wybuchnąć. I teraz możemy podjechać, więc tam pyk, granacik jeden. I pełna moc jazda z nimi. Dostał granat, gość dostał granatem za sto H P ponad. Jeden zmontowany. Kolejni tutaj za murkiem. Obici mocno. Jest Octane, jest y, ten robocik. Uciekają za strefę, więc na tej strefie można ich zniszczyć. Są za strefą, strefa mocno bije. Oj, panie Lifeline. Nie dojeżdżaj tak, nie dojeżdżaj tak. Dobra, zabiła, elegancko. Został nam ostatni teamek do porobienia, który może być gdzieś tutaj w okolicy. I to może być jakaś solówka, która uciekła, więc y, amunicję biorę. Ten miał shielda, miał shielda fioletowego. W końcu się go doczekałem w tym meczu. Tutaj czysto, dobra, został ostatni gość. Ostatni gość nam został tutaj przy życiu, ostatni teamek przy życiu. Więc y, jest duża szansa, że ten gier tą gierkę szarpniemy, że ta gierka będzie wygrana. Dobra, pierścień się zamyka, czekamy na teleport.
Pyk, dobra, wchodzimy. Żeby ta wraithka nie była tutaj sama. I szukamy ostatniego teamku. Piękna tutaj ewakuacja. E, poszła z naszej strony, stamtąd. Fajnie, tyłem obiegamy. Fajnie ten teamek naprawdę gra. Cztery fragi, dwa oddziały do końca, nie? Więc my i jakiś jeszcze inny teamek. Fragów za dużo nie ma, ale fighty były eleganckie. Postrzelaliśmy się, ekwipunek fajny podnieśliśmy. Fajny mecz, taki naprawdę fajny mecz, stabilny, e, który sobie tutaj z tymi randomami klikam właśnie, więc e, trzeba to wygrać. Trzeba to wygrać. Pasowałoby teraz wyklikać ze trzech. Ostatnio miałem taki przypałowy mecz, nie? Pamiętacie? Kto jeszcze nie widział, to zapraszam. Był taki mecz naprawdę close, że, że na granicy udało się go wygrać. Sam trójkę ostatnio wyklikałem. Oni nie chcą schodzić tutaj, ja się zbiłem na dół już. Pyk, jump pad. Idziemy do przodu, ten zrzucik sobie przejąć. Złoty shield albo plecak. Doneta. Kraber, no nic dla mnie, nic dla mnie. Kraberem nie lubię grać. E... Scope ten duży to mi jest niepotrzebny, więc e, nic dla mnie tam ciekawego nie było. Dobra, gdzie jest ostatni teamek, ostatnia osoba? Wydaje mi się, że to może być jakaś solówka kampiąca. Dlatego na spokojnie trzeba teraz, teraz zagrać. Ten ninja jest sam tam, nie? Więc trzeba do niego followować. Żeby koleś tutaj tak nie grał na solówce. Wydaje mi się, że oni wybiegną z tego tunelu. Ten tunel jest taki najbardziej podejrzany. I w sumie w tym samym miejscu kończyliśmy grę, nie? Skończyliśmy na tych domkach. Bodajże, z tego co pamiętam. Więc mega, mega podobna, podobny meczek do ostatniego. Jest gość w tym domku? Dobra. Ta, tutaj coś jest. Dobra, rozwalamy to. Niech to się odpali. Patrzcie, to jest jakiś... Jakiś ten, jakiś ee, octane, który kampi. No i mecz wygrany. Więc tak to wyglądało. Ten octane to jest skampiony. Nie miał żadnych szans. W sumie lepiej by mu było, jakby był na terenie z nami i by się z nami klikał, ale udało się wygrać, ludzie, więc meczyk na plus, kolejny mecz zaliczony do naszego zwycięskiego tutaj jakby miejsca. I dobra, co my tutaj mamy? sześćset damage'u, cztery fragi, pięćset osiemdziesiąt jeden damage'u, pięć fragów i siedemset dziewięćdziesiąt osiem damage'u, dwa fragi. Mega wy-, wyrównane statystyki, mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak, no to łapa w górę, subskrypcję, dzwonek powiado-, powiadomień, zapraszam was też na szesnastą na drugi film z Rage dwa. No i dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć wam!